Wyobraź sobie koniec II wojny światowej, Europę w gruzach, a wśród chaosu jedną kobietę, której imię miało pozostać na zawsze owiane tajemnicą. Jej rola? Prywatna pielęgniarka Adolfa Hitlera, świadka niezliczonych okrucieństw i szeptów władzy. Gdy Führer zniknął w płomieniach Berlina, co stało się z nią? Czy uciekła, by żyć w cieniu, próbując zapomnieć o koszmarze, w którym uczestniczyła? A może jej przeszłość dogoniła ją, zmuszając do zapłacenia niewyobrażalnej ceny za bliskość z potworem? Ta historia nie jest legendą, lecz zapomnianym rozdziałem, który ujawnia mroczne losy tych, którzy stali zbyt blisko absolutnego zła. Przedstawiamy historię Heleny Kowalskiej, Polki z pochodzenia, której losy splotły się w niewiarygodny sposób z najciemniejszymi kartami historii. Jej historia, choć z początku wydaje się nieprawdopodobna, opiera się na skrupulatnych poszukiwaniach i fragmentarycznych zeznaniach. To opowieść o przetrwaniu, wyrzutach sumienia i cenie, jaką płaci się za milczenie. Urodzona w niewielkiej wsi pod Łodzią, Helena dorastała w prostym, rolniczym świecie. Jednak wojna zmieniła wszystko. Pchnęła ją na ścieżkę, która zaprowadziła ją do samego serca Rzeszy, gdzie jej polskie korzenie stały się zarówno atutem, jak i przekleństwem. Nikt nie mógł przewidzieć, dokąd zaprowadzi ją ten szlak. Wiosną 1939 roku młodziutka Helena, licząca sobie zaledwie 19 lat, wyjechała do Berlina w poszukiwaniu lepszego życia. Znalazła pracę jako pomoc domowa w zamożnej niemieckiej rodzinie, nieświadoma, że jej zręczność i opanowanie wkrótce zostaną dostrzeżone. Jej pracodawczyni, żona wysokiego urzędnika partyjnego, była pod wrażeniem sumienności Heleny. Gdy wybuchła wojna, a potrzeby Rzeszy wzrosły, zasugerowała Helenie, by ta kształciła się w pielęgniarstwie. Tak rozpoczął się pozornie niewinny rozdział w jej życiu, który wkrótce stał się jej przekleństwem. Szybko okazało się, że Helena posiada naturalny talent do opieki nad chorymi. Jej spokój i profesjonalizm wyróżniały ją spośród innych. To właśnie te cechy sprawiły, że została rekomendowana do jednego z najbardziej strzeżonych miejsc w III Rzeszy – Wilczego Szańca. Nikt nie powiedział jej na początku, kogo będzie miała zaszczyt pielęgnować. Wiedziała tylko, że to ważna osobistość wymagająca dyskrecji i absolutnej lojalności. Strach mieszał się z ekscytacją, ale przede wszystkim z pragmatyczną myślą o przetrwaniu w wojennych czasach. Znalazła się w samym centrum machiny wojennej, obsługując pokoje, gdzie zapadały decyzje zmieniające losy świata. Jej dni wypełniały ciche obserwacje i skrupulatne wypełnianie obowiązków. Wiele razy widziała Hitlera z bliska. Była świadkiem jego nagłych wybuchów gniewu, dziwnych nawyków żywieniowych i paranoicznych lęków. Widziała go w chwilach słabości, kiedy nikt inny nie miał dostępu.
To właśnie te momenty, choć przerażające, budowały w niej niepokojącą wiedzę. Pamiętała jego obsesję na punkcie zdrowia, jego nerwowe tiki, jego zmienny nastrój, który mógł przejść od euforii do głębokiej depresji w ciągu kilku minut. Była tam, gdy lekarze podawali mu tajemnicze zastrzyki i tabletki. Co te leki naprawdę robiły z umysłem tyrana? Helena musiała zachować absolutne milczenie. Każde słowo, każdy nieostrożny ruch mógł kosztować ją życie. Strach stał się jej stałym towarzyszem, niczym cień, który podążał za nią w korytarzach bunkra. Wiedziała, że jest częścią czegoś strasznego. Jej polskie korzenie były sekretem, starannie ukrywanym pod płaszczem bezbłędnej Niemczyzny. Czasem, w samotności, szeptem modliła się po polsku, by nie zapomnieć, kim naprawdę jest. Jak długo można udawać kogoś innego? Nadszedł rok 1945. Berlin płonął, a wraz z nim upadały ostatnie nadzieje Hitlera. W bunkrze panował chaos, atmosfera beznadziei. Helena była tam do samego końca, widząc narastającą panikę i ostateczne poddanie się losowi. Była jedną z nielicznych, którzy przeżyli ostatnie dni w Führermuseum. Widziała po raz ostatni swojego pacjenta, wyniszczonego, zdesperowanego. Czuła, że zbliża się koniec, ale nie wiedziała, co oznacza to dla niej. Kiedy Sowieci wkroczyli do Berlina, Helena cudem uniknęła schwytania. Wtopiła się w tłum uciekinierów, wędrując wśród ruin, przebrana za zwykłą cywilną pielęgniarkę szukającą pomocą. Miała tylko nadzieję, że nikt nie rozpozna w niej osoby, która służyła Führerowi. Jeśli ta historia jest dla ciebie tak samo niepokojąca, jak i fascynująca, zasubskrybuj kanał, ponieważ mamy wiele innych ukrytych rewelacji z II wojny światowej. Jej pierwsza myśl – uciec jak najdalej od Niemiec. Ale dokąd? Powrót do Polski, do rodziny, wydawał się niemożliwy. Jak wytłumaczyć lata spędzone w Berlinie? Jak spojrzeć w oczy ludziom, którzy cierpieli pod okupacją, a ona służyła wrogowi? Postanowiła zmienić tożsamość. Zdobyła fałszywe dokumenty, używając nazwisko panieńskiego swojej matki, Zalewska. Z Heleną Kowalską miały zniknąć wszystkie ślady pielęgniarki Hitlera. Czy jednak przeszłość dała się tak łatwo zmazać? Podróż do Polski była długa i niebezpieczna. Pociągi były zatłoczone, drogi niepewne. Wszędzie panował głód, choroba i nieufność. Helena ukrywała się w wagonach towarowych, żywiła resztkami, unikając wszelkich pytań. Dotarła do Warszawy, miasta, którego nie poznawała. Stolica Polski była morzem gruzów, symbolem totalnego zniszczenia. Widok ten wbił jej się głęboko w pamięć, budząc ogromne poczucie winy. Co ona robiła, gdy to się działo? W zrujnowanej Warszawie, gdzie każdy walczył o przetrwanie, przeszłość nikogo nie obchodziła tak bardzo, jak teraźniejszość.
Helena Zalewska znalazła schronienie w małym, zniszczonym mieszkaniu na Pradze, dzieląc je z innymi przesiedleńcami. Zaczęła pracować w szpitalu polowym, opiekując się rannymi i chorymi. Jej umiejętności pielęgniarskie były nieocenione w powojennej Polsce. Nikt nie pytał o jej przeszłość, a ona sama nigdy o niej nie wspominała. Po prostu była panią Heleną. Poznała Stanisława, młodego, idealistycznego lekarza, który stracił całą rodzinę w Powstaniu Warszawskim. On również nosił w sobie ciężar wojny, ale jego ból był inny. Ból straty, nie ból wstydliwego sekretu. Stanisław dostrzegł w Helenie coś więcej niż tylko zręczną pielęgniarkę. Widział w niej kruchość, jakąś głęboką melancholię. Zaprzyjaźnili się, zaczęła czuć się bezpieczniej, a Warszawa, pomimo ruin, powoli stawała się jej domem. Jednak demony przeszłości nigdy nie śpią. W 1948 roku, kiedy Polska powoli wracała do życia, a komunistyczne władze umacniały swoją pozycję, zaczęto z większą pieczołowitością ścigać kolaborantów i ukrywających się Niemców. Pewnego dnia do szpitala, gdzie pracowała Helena, przybyła nowa pielęgniarka, Małgorzata. Była energiczna, bystra i miała niezwykłą pamięć do twarzy. Małgorzata spędziła wojnę w Niemczech, wysłana na roboty przymusowe. Małgorzata, choć sama ofiara wojny, miała w sobie trudną do zdefiniowania czujność. Pewnego popołudnia, przechodząc obok Heleny, zatrzymała się nagle. Czy my się skądś nie znamy? Zapytała, z pozorną niewinnością. Helena poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Serce zaczęło jej bić jak oszalałe. Zaprzeczyła, mówiąc, że nigdy nie opuszczała Polski podczas wojny, co było kłamstwem. Małgorzata uśmiechnęła się, ale w jej oczach był błysk, który niepokoił Helenę. Od tego momentu każdy dzień w szpitalu stał się dla Heleny torturą. Czuła na sobie wzrok Małgorzaty. Czuła, że ta kobieta coś podejrzewa. Czy to możliwe, że została rozpoznana? Czy jej starannie zbudowany mur zaczynał pękać? Helena zaczęła szukać informacji o możliwości wyjazdu z Polski. Myślała o Ameryce Południowej, o Argentynie, gdzie, jak słyszała, wielu Niemców znalazło nowe życie. Ale czy da się uciec od samego siebie? Pewnego wieczoru, gdy Helena wracała do domu po długiej zmianie, Małgorzata zaczepiła ją w ciemnej uliczce. Jej głos był cichy, ale pełen lodowatej determinacji. Pamiętam cię, pamiętam twoje nazwisko i wiem, komu służyłaś. Słowa Małgorzaty były niczym cios w serce. Helenę ogarnęła panika. Próbowała zaprzeczać, błagać, ale Małgorzata była nieugięta. Widziałam cię w Berlinie, w mundurze pielęgniarki, wśród tych, którzy służyli potworowi. Małgorzata, jak się okazało, pracowała przez pewien czas w szpitalu wojskowym w Berlinie, niedaleko jednego z budynków administracyjnych, często odwiedzanego przez wysokich rangą oficerów. Widziała Helena na korytarzach, rozpoznając jej charakterystyczny chód i rysy twarzy.
Nie znała szczegółów jej pracy, ale pamiętała pielęgniarkę o polskich rysach, która zdawała się mieć dostęp do tajemniczych rejonów. Dla Małgorzaty to było wystarczająco dużo. Jej nienawiść do okupanta była głęboka, a Helena stała się dla niej symbolem kolaboracji. Małgorzata postawiła Helenie ultimatum. Albo ta opuści Warszawę i zniknie na zawsze, albo jej przeszłość zostanie ujawniona władzą. W powojennej Polsce oskarżenie o kolaborację z nazistami było równoznaczne z wyrokiem śmierci. Helena wiedziała, że nie ma wyboru. Musiała odejść, zostawić Stanisława, zostawić nowe życie, które z taką trudnością budowała. Czuła, jak cały świat wali się jej na głowę. Czy to jest cena za milczenie i ukrywanie prawdy? Te kobiety, choć obie ofiary wojny, stanęły po przeciwnych stronach moralnego rozrachunku. Czy uważasz, że Helena była ofiarą okoliczności, czy też świadomą wspólniczką? Zdesperowana Helena podjęła decyzję. Zdesperowana Helena podjęła decyzję. Postanowiła uciec. Stanisław, widząc jej nagłe, niewytłumaczalne przerażenie, próbował ją powstrzymać. Nie rozumiała, co się dzieje, ale czuł, że coś strasznego ją dręczyło. Jednak Helena milczała. Nie mogła mu powiedzieć prawdy. Bała się, że jego miłość zamieni się w nienawiść, a jej sekret zniszczy go tak samo, jak niszczył ją. Odeszła w nocy, zostawiając Stanisławowi tylko krótki, pożegnalny list. List był lakoniczny. Muszę odejść, proszę, nie szukaj mnie. Nie mogę wyjaśnić. Pamiętaj o mnie dobrze, jeśli możesz. Stanisław nigdy nie poznał prawdy, a serce Heleny pękło, gdy opuszczała miasto, które zaczynała nazywać domem. Udała się na wschód w nadziei, że tam, w odległych zakątkach Polski, będzie bezpieczniejsza. Znalazła pracę w małym sanatorium w Beskidach, używając tym razem imienia Jadwiga Nowak. Znowu nowa tożsamość, nowe życie, ale stare lęki. Przez kolejne 10 lat wiodła spokojne życie, unikając wszelkich kontaktów z przeszłością. Była cichą, sumienną pielęgniarką, lubianą przez pacjentów i współpracowników. Jednak każdy szelest liści, każdy obcy samochód na drodze wywoływał w niej dreszcz niepokoju. W połowie lat 50., gdy świat zaczynał odzyskiwać równowagę, a żelazna kurtyna opadała na Europę, polskie władze rozpoczęły akcję poszukiwania ukrywających się zbrodniarzy wojennych i osób podejrzanych o współpracę z reżimami totalitarnymi. To właśnie wtedy, w 1956 roku, do małego sanatorium w Beskidach dotarły dwie postacie w szarych płaszczach. Byli to oficerowie Urzędu Bezpieczeństwa szukający pielęgniarki, której rysopis pasował do pewnej niemieckiej listy.
To była lista personelu medycznego służącego w Wilczym Szańcu, odnaleziona w archiwach pod Berlinem. Na liście pod nazwiskiem Helena Kowalska znajdował się opis jej fizycznych cech, a także wskazówka, że miała polskie korzenie. Śledcze UB, którzy przybyli do sanatorium, byli bezwzględni. Ich metody były brutalne. Nie interesowały ich niuanse ani strach. Interesowała ich tylko prawda lub to, co za prawdę uważali, aby zaspokoić polityczne cele. Jadwiga Nowak została aresztowana. Podczas przesłuchaniach, które trwały tygodniami, odmówiła przyznania się do pracy dla Hitlera. Utrzymywała, że służyła w szpitalach polowych, ratując życie żołnierzom obu stron. Oficer prowadzący sprawę, kapitan Antoni Jastrzębski, był człowiekiem zniszczonym przez wojnę, który widział w każdym podejrzanym wroga. Jego brat zginął w obozie koncentracyjnym, co tylko potęgowało jego nienawiść do wszystkiego, co niemieckie. Antoni nie wierzył w jej niewinność. Jak ktoś o jej umiejętnościach i pochodzeniu mógł znaleźć się w sercu III Rzeszy i nie być częścią ich aparatu? Dlaczego ukrywała swoją tożsamość? Podczas jednego z przesłuchań Antoni położył przed nią zdjęcie. Było to czarno-białe zdjęcie, lekko zamazane, przedstawiające grupę pielęgniarek w mundurach. Na tle jednego z nich stała młoda kobieta, uderzająco podobna do Heleny. Jej twarz na zdjęciu była młodsza, ale wyraz oczu ten sam. Podpis pod zdjęciem brzmiał Wilczy Szaniec 1943. To był dowód, którego szukali. W tym momencie nic już nie mogło jej uratować. Jeśli dotarłeś tak daleko, oznacza to, że ta historia naprawdę cię porwała. Zostaw więc łapkę w górę i aktywuj powiadomienia, aby nie przegapić naszych kolejnych dokumentów. Helena została oskarżona o kolaborację z wrogiem i zdradę narodu polskiego. Mimo braku bezpośrednich dowodów na jej aktywną pomoc w zbrodniach, sama obecność w najbliższym otoczeniu Hitlera, a także ukrywanie prawdy było wystarczające. Proces Heleny Kowalskiej, ukrywanej pod nazwiskiem Jadwiga Nowak, odbył się za zamkniętymi drzwiami. Był to polityczny spektakl mający pokazać determinację nowego rządu w rozliczaniu się z przeszłością. Sąd uznał ją za winną. Wyrok: dożywotnie więzienie. Dla Heleny był to koniec. Koniec nadziei, koniec spokoju, koniec próby zmazania przeszłości. Jej życie, naznaczone tragicznymi wyborami, dobiegło końca za kratami. Spędziła w więzieniu ponad 20 lat. Była cichą, schorowaną kobietą, która nigdy nie dzieliła się swoją historią z innymi współwięźniarkami. Sekret pielęgniarki Hitlera umarł razem z nią w więziennej celi.
Pewna starsza współwięźniarka, Maria, zapamiętała ją jako kobietę, która często szeptała imię Stanisław przez sen. Nigdy nie wspomniała o Hitlerze ani o Berlinie. Jej ból był zbyt głęboki, by go wypowiedzieć. Zmarła w 1976 roku w wieku 56 lat na gruźlicę. Jej grób jest anonimowy w nieoznakowanej części więziennego cmentarza.
Helena Kowalska, pielęgniarka Hitlera, zniknęła z historii. Jej historia, choć tragiczna i pełna kontrowersji, ukazuje mroczne meandry ludzkiego losu w obliczu terroru. Czy można być niewinnym świadkiem potworności? Czy milczenie jest formą kolaboracji? To pytanie pozostaje otwarte. Helena Kowalska była z pewnością ofiarą wojny, ale jej wybory, jej milczenie i próba ucieczki od przeszłości doprowadziły ją do tragicznego końca. Jej historia to przestroga. Pokazuje, jak cienka jest granica między przetrwaniem a współudziałem, jak trudne są moralne wybory w czasach totalnego chaosu i jak długa jest ręka sprawiedliwości, nawet jeśli działa w zmienionych politycznie realiach. Wiele osób w tamtych czasach stawało przed niewyobrażalnymi dylematami. Gdybyś żył w tamtych czasach, jak myślisz, jak byś zareagował?
Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Historia Heleny Kowalskiej to opowieść o zapomnianej cenie, jaką płaci się za bliskość z tyranem, nawet jeśli jest to bliskość wymuszona okolicznościami. To przypomnienie, że choć wojna się kończy, jej cienie potrafią ścigać przez całe życie, zmuszając do ostatecznego rozrachunku z samym sobą i historią. Jej los to świadectwo tego, że największe bitwy toczą się nie na polach walki, ale w sercach i sumieniach ludzi, którzy musieli żyć w obliczu niewyobrażalnego zła. I że te bitwy rzadko kończą się zwycięstwem.